Cześć, ja jestem Ziemniak.
A ja Madzionka.
Witamy Was serdecznie w odcinku pięć minut z Madzionką.
I ziemniakiem.
<laughs> Odwrotnie. W dzisiejszym odcinku przyglądniemy się prezentom, takim jakie dostaliśmy my tutaj prywatnie od rodziny. Tak można powiedzieć, rodziny, no.
No, od rodziny.
Rodzina niby jedna, ale...
Od gwiazdki Świętego Mikołaja.
Ale najważniejsze będzie to, żeby przyjrzeć się, bo te prezenty takie prywatne. Natomiast my przyglądniemy się temu, co dostaliśmy od firm, znaczy co ja dostałem. Po pierwsze, jedna najważniejsza rzecz to będzie ta, która się znajduje w tym odcinku, w tym opakowaniu. To jest coś wielkiego i ciężkiego. Wiesz, co to jest?
Nie, ale jest ciężkie jak nie wiem.
Oglądałaś Instagrama?
Trochę. Aha, chyba no.
Chyba wiesz? To ci pokażę. To będzie coś, co jest związanego... To jest tak naprawdę wielkość konsoli Xboxa nowego.
Już wiem, co to jest.
Tak naprawdę to nie jest nowy Xbox, tylko bardziej chodzi o jego zawartość.
<laughs> Widziałam Multivolta.
Znaczy jego awatar. No właśnie. Więc macie tak, żeby wszystkim przedstawić, żeby wiedzieli, co to jest. To to jest tak naprawdę życzenia świąteczne od Microsoftu, gdzie mamy tak naprawdę jęgę. Zapominam, że ja mam tutaj mikrofon. To jest ogromna, wielka jęga, która na swoich klockach ma kody do Game Passa, z tego co kojarzę, prawda Mać?
Nie, tutaj jest.
To jest jeden kod tylko? Czy to jest po prostu jęga? A co to jest?
O!
Pierwsza osoba, która... No ja myślę, że już ktoś się znalazł, kto w tym momencie był w stanie zrealizować ten kod. Nie będę pokazywać.
Każdy ma?
Nie, nie każdy ma, właśnie część ma i chodzi o to, żeby zagrać.
Aha. A, i wypadają i to... A, dobra.
Nie, że wypadają, tylko...
W sensie, że jak się wy wybiera.
No ja tam trafiłem na jednego, ja też nie grałem, ale...
Dawno nie grałam w Jengę.
O, widzisz, tu jest na przykład kod.
O, jest. No. <laughs>
Schowaj życzenia. Ja natomiast jestem ubrany dosyć specyficznie, bo dostałem... Mać, podasz mi maseczkę? Dostałem... <laughs> Wiewiór, nie! Dostałem dosyć specyficzny ubiór od alohafromdeer. Odezwali się do mnie i powiedzieli: Ziemniak, chcemy ci coś wysłać. A ja stwierdziłem, no dobrze. Jakoś się tak nie zgadałem, bo nie było czasu, a na święta okazało się, że w mojej skrzynce znajdował się taki ubiór, więc idealnie pasuje świątecznie, a od X komu mam swoje skarpetki, więc nie jestem w dziurawych skarpetkach.
Nie, wcale nie są dziura.
No nie są dziurawe, gdzie są dziurawe? To jest przetarcie. <laughs> Pierwsza paczka, Mać. Zrobimy sobie taką zabawę troszeczkę tutaj w teleturniej, dlatego że w niektórych tych paczkach są jakieś na przykład sprzęty, albo jakieś akcesoria, albo jakieś gadżety. Myślę, że pierwsza osoba, która się zgłosi tutaj po gadżet, który będzie się znajdować w środku, to go bierze. Robimy tak?
Spokój.
To ja otwieram.
Jakie kolorki! A, już wiem, co to jest.
Basia się już zgłasza, ale dobra.
<laughs>
Pierwsza rzecz, jaka jest tutaj, to jest kawiarka. Madzia mnie prosiła mega o kawiarkę. Mać, czy ty wiesz w ogóle, do czego to służy?
Do robienia kawy.
No ale jak? Popatrz się, otwierasz, w środku jest jakiś dzyndzel, masz jakąś dziurę, ja nie wiem, to jest jakiś zawór bezpieczeństwa, żeby to nie strzeliło, nie mam pojęcia, ja kawy na co dzień nie piję.
Tworzymy. A, <laughs> teraz będzie cisza.
Teraz będziemy czekać na... Odsłonię, wiadomo.
No, <laughs> to nic ciekawego.
Mać, mówiłeś, że jesteś ekspertką do takich rzeczy.
Nie, nie jest. Dobra.
Widziałem u Pago w ogóle na jego relacji, że dostał też taką kawiarkę, stąd wiem, że tutaj była kawiarka. A co jest najśmieszniejsze, Madzia mnie poprosiła o kawiarkę na święta. I pomyślałem sobie, kurczę, to będzie idealnie, żeby dać jej kawiarkę tą, bo ja kawy na co dzień po prostu nie pijam, a ewentualnie będę mógł do Madzi skoczyć na kawę.
To generalnie jeszcze nie wiem dokładnie, jak się tego używa, muszę właśnie się nauczyć. Generalnie tyle, co wiem, to tutaj nalewa się wody do tego zaworu bezpieczeństwa, do, do tej wysokości. Tutaj się daje kawę normalnie i wszystko się Wkłada, zamyka, tu jest sitko i na zasadzie ciśnienia, parowania, czegoś tam jakoś to po prostu kawa przechodzi do, tu do góry, do, do środka. A przez ten tutaj otworek, co jest na środku.
Aha. Trzeba mieć płytę grzewczą albo ognisko, żeby to się zadziało, bo na indukcyjnej nie działa.
Płytę grzewczą starszy.
Nie działa.
Ten chyba nie jest na indukcyjną, chociaż nie wiem, są takie specjalne, które działają, działają na przykład tylko na indukcję. Nie wiem, nauczę się w międzyczasie.
Madzia ma na...
Nie miałam nigdy, więc no.
Madzia ma... Madzia ma na szczęście płytę grzewczą, więc myślę, że tutaj nie będzie żadnego problemu.
Ale słodziutka.
Więc do tego dostajesz też kawę od Xiaomi.
Ale ładne ma kolorki. Jej.
I tutaj z pięknymi życzeniami od Xiaomi. Dziękujemy, że z nami jesteście. O, od Hani.
O, jeszcze po angielsku.
Dzięki, Hania.
Jej, ale słodko.
A patrz, zobacz sobie, jaki jest ten, jaki jest świetny ten.
Ojej, tu jest ten, ta kawiarka tutaj i kawa. Ojej, ale słodko.
O, tutaj właśnie, tutaj będzie lepiej widać.
A, arabika.
Ale mówiłem tutaj o gadżetach. Gadżetem na pewno nie będzie...
O, data palenia czwartego grudnia. Nie tak dawno.
Gadżetem na pewno nie będzie piernik świąteczny. Zresztą ciast tutaj mamy tak naprawdę moc, więc ja go na razie tutaj odłożę na bok. Natomiast Mać, ja wiem, co tutaj jest.
Skarpetki.
Nie, to jest gadżet.
<laughs> A nie, opaska.
Wiesz? Kto się zgłasza? Baś, no zgłaszałaś się. Dobra, to moja starsza siostra zgłosiła się o po opaskę, bo w środku, jeżeli sobie to otworzymy, to uwaga, znajduje się Mi Band pięć.
No!
Będziesz mogła liczyć sobie kroki albo sprawdzać na przykład puls. A ty masz? Masz czwórkę? Ja właśnie mam piątkę. Kupiłem sobie piątkę, więc pomyślałem, że to rozdam.
Też mam czwórkę.
To też, Mać, no przegrałaś, ale wygrałaś kawiarkę. <laughs> Tak można powiedzieć. No i mamy jeszcze czekoladę z pomarańczą, to będziemy...
Nie, czekolada z pomarańczą to jest najgorsze połączenie. Hmm.
Ty, ty jesteś najgorszym połączeniem. Przepyszne. Dobra, to do, dajemy Basi dodatkowo do, do Mi Banda.
Ja się zgłosiłam na otwieranie, miłe rodzinne otwieranie prezentów, a ty...
A ja co? No, a ja zrobiłem z tego teleturniej. To teraz tak na szybkości. Od PlayStation Polska zabawy w śniegu jak, jak w Astro's Playroom, rozświetlonej choinki jak w nowym roku Milesa Moralesa, mnóstwa pozytywnych wibracji jak w DualSense, aby na waszych twarzach zagościł uśmiech Sackboya, dań tradycyjnych jak kodeks Jina Sakaja, ale przede wszystkim dużo zdrowia dla was i waszych najbliższych. Zespół PlayStation Polska. I wiesz co? Straszliwie mi się podoba ten prezent, dlatego że to jest kubek termiczny, który jest bardzo delikatnie brandowany. Jak się w tym momencie przyjrzycie, to tutaj po prostu mamy kształty DualSense'a, no i logo PlayStation pięć.
Ale on jest taki termiczny nie do końca, bo ma przykrywkę, która ma dziurkę od razu.
No jest dziurka, tak, bo to jest taki domowy termiczny kubek.
Więc jest taki... A, no dobra.
Myślisz, że konsolowca jak wybiera PlayStation pięć, to wychodzi na zewnątrz? No nie, raczej się trzyma po prostu tam, gdzie jest najbliżej, po prostu trzyma się telewizora. No, dobra, Mać, teraz ty wybierasz, co otwieramy.
Otwieramy to od X komu. dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
A to już wiem, co tutaj jest. Ale otwórz mimo wszystko, bo to jest ciekawy prezent.
Coś gdzieś źle otworzyłam.
Robisz tak.
Ej, chciałam ładnie.
Coś wyjdzie. No to ładnie zrobiłaś.
Dobrze.
Trzymaj, wyciągaj.
Karteczka z życzeniami na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
A oprócz...
Jej, pierwsze, pierwsze zdanie. Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy.
A oprócz tego jest książka.
<laughs> O!
A wiesz, co jest najciekawszego w tej książce? Przeczytaj, jaki tutaj jest opis na dole.
X COM Combat, Alto, czy, czy to...
Nie, mi o to chodzi.
Aha!
Wstrząsający i sensacyjny obraz gry pozorów, złudzeń, iluzji, wyższych sfer, wielkie pieniądze i wielkie ryzyko. Dla Piotra Latały nic nie jest takie, na jakie wygląda.
Więc zostałem wpleciony po prostu <laughs> do książki. Ale uwaga, to nie jest oczywiście wszystko, bo co teraz?
Teraz ty wybierasz, twoja kolej.
Aha, dobra. Dobra, to ja chcę w takim razie Greensella. Dziękuję Greencell za prezent. Zaglądnąłem do środka i dowiedziałem... Przepraszam, w mikrofon uderzyłem. I dowiedziałem się jednej rzeczy, że dostałem gumę do żucia. Trzymaj gumę. Pociągnij, no pociągnij.
Czy to będzie ta z pająkiem?
No.
<laughs>
Czy cię kopnęło? Tak. <laughs> Chcesz wiewiór pociągnąć? Mocno, mocniej.
Nie działa.
Aj, jest, działa, spróbuj. No weź.
Nie, dziękuję.
Trzymaj wiewiórowi, tylko wiewiór, proszę nie, nie wyrzuć aparatu.
Daj, podam wiewiór.
No pociągnij. Skoro firma zajmująca się energią, to ciężko, żeby nie wysłać prezentu z elektryzującą gumą, którą się teraz wszyscy bawią poza kadrem. Natomiast tutaj mamy Merry Christmas.
Merry Christmas.
Dziękujemy za szalony rok i życzymy świeżej energii w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Pozdrowienia z Krakowa, więc stąd. Natomiast głębiej jest energetyk greencellowy, więc jeżeli braknie energii, to zostawię go tutaj, na razie położę. Jest czekolada biała, greencellowa.
Czekolada czy mydełko?
Ja nie wiem, znaczy chyba czekolada.
Czekolada. Czekolada.
To mnie ciekawi, co to jest.
Niebieski szam, szam, szampon.
Fogoso.
Tak, właśnie. Wstrząśnij, wstrząśnij.
Czemu, a czemu mam wstrząsnąć?
Zobaczysz.
O rany!
No.
To jest taki! Aha, bo tu jest złote!
A, bo to leżało na tym.
Aha! Czyli, aha, tylko jak wstrząsnę, to szampan nie strzeli?
Nie, to za, zakręcone.
Dobra, słuchajcie, to jest, to jest złoty szampan. I to się pije, czy to jest bardziej na ozdobę, żeby... Pije się, pije.
Pije się, pije, tak.
No słyszę, taty. Ładnie to wygląda.
To jest jadalny brokat w środku.
A ja się, ja się, ja się, ja się zastanawiałem, o co chodzi. Tam tak ruszają rękami, ruszają, ruszają, tak myślałem, że ale o co chodzi? Przecież to jest jak mydło, nie? A to, a rzeczywiście. Ale ładnie to wygląda.
Bardzo ładnie.
Smaczne to jest? Zrobimy takie, czy bardziej to jest szampan, to będzie, a później tylko w Sylwestra, dobrze.
Co jest to dobrze.
Do, dobrze powiedziane, w Sylwestra. Właśnie, możesz głośno mówić, spokojnie. I na koniec, uwaga, ładowarka indukcyjna. Ładowarka indukcyjna.
O.
Ja nie miałem nigdy ładowarki indukcyjnej. Ktoś bardzo chce mi ją wziąć ode mnie? Ładowarkę indukcyjną? Mój, mój tata chce.
Mamy coś na ładowanie.
Dobra, no nie odmówię przecież. Dobra, jak już słowo się rzekło, no to kobyłka u płota, no tego się nauczyłem, że...
Takie były zasady na początku, że ktoś się zgłasza, to bierze.
Ład... Przyszedłem z prezydentem, dobra, niech, niech tak będzie, ale ładowarka indukcyjna, czyli podłączamy sobie ładowarkę, jak kładziemy na tym telefon, to telefon się będzie ładować. Tyle.
Indukcja mi się kojarzy tylko z tymi płytami grzewczymi.
A ja sobie zrobię zdjęcie, żeby sobie pamiętać, jaką sobie zamówić też, bo przyda się. Z praktycznych prezentów to tyle na razie. Nie wiadomo, czy kolejne prezenty też będą takie praktyczne, bo póki co mieliśmy trochę smaków, jedzonek. Maci, teraz ty wybierasz.
To co? Ostatni od firmy?
Ostatni od firmy, bierz.
Intelowy. Never stop gaming.
Nigdy nie przestawaj grać, nigdy nie przestawaj się śmiać.
Bardzo ładnie zapakować.
Ten prezent przyszedł do mnie najwcześniej ze wszystkich prezentów.
No, widzisz, ze mnie się śmiałeś. Sam nie umiesz od, odkręcić.
Bo chcę, chcę ładnie, żeby niczego nie zepsuć, popatrz się. Czym Intel nas w tym roku zaskoczył? Cześć! Z okazji zbliżających się świąt życzymy dużo zdrowia, pogody ducha i niezapomnianych chwil spędzonych z bliskimi.
Jest blue tea, niebieska herbata.
Czy z...
Czy to jest ta taka, która jak się zaparza, to jest niebieska?
Chyba będziemy parzyć zaraz herbatę.
Czy to ta? A, a już wiemy, kogo mamy.
To jest ta? Słuchajcie, będziemy parzyć.
Jest napisane, że Zielona herbata należy parzyć coś tam dwie minuty, trzy.
To zielona czy niebieska?
Dawaj, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu stopni.
Ale są pierniczki, ale wiesz co jest najciekawsze w tych pierniczkach?
Każda generacja? Dobrze widzę?
Patrzcie, masz tutaj Intel, Intel Core i siedem, tu masz i piątkę, i siódemkę, i trójkę, tu masz Intel Evo, czyli ten nowy standard, tak samo to jest Intel Evo, Intel Iris X E, nowe grafiki.
O nie. A żeby było wiadomo, w czym wypić niebieską herbatkę, to mamy kubeczek. Teraz otworzymy, zobaczymy, co tam w nim jest. Znaczy, w nim pewnie nic nie ma. <laughs> Jeszcze.
To w nim możemy zrobić tą herbatę.
No. Ło, jaki wielki. Never stop gaming.
No to już wiem, w czym będę pić herbatę.
Będzie pasować do niebieskiego płynu.
Tą niebieską herbatę. Natomiast to nie jest mać wszystko, bo coś nam jeszcze pozostało. Co nam pozostało?
Domowe, domowe prezenty.
Nie domowe. Jeszcze M S I zostało.
Nie? O, faktycznie.
Zrobiliśmy sobie, słuchajcie, stolik z M S I, gdzie powinniśmy byli <laughs> tak naprawdę go otworzyć. Jest nawet nóż przygotowany, żeby łatwiej nam było to wszystko otworzyć. To też, Mać, ja bym cię prosił, odłóżmy tutaj to. Póki co prezenty mi się mega podobały. Są takie fajne, takie przyjemne. Herbatka na przykład. Co prawda myślałem, że będę mieć swoją własną ładowarkę indukcyjną, ale jednak nie.
Albo kawa.
Tutaj nie otwierałem tego pudełka, więc nie wiem, czy to w tym pudełku jest jakiekolwiek inne pudełko. Właśnie nie powinno w stronę palca tego robić.
Niebieska herbata.
Pokaż.
Pokaż. Albo właśnie do kadru po prostu, na białym tle. Perfekcyjnie.
Baś, pokaż, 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 że tak się fajnie rozjeżdżała. To jest rzeczywiście, to jest prawdziwa niebieska herbata od Intela.
Wow. O kurczę.
To musimy tylko poczekać, jak, jak pachnie.
Widziałam takie zdjęcie, że herbata jest niebieska, albo fioletowa nawet chyba jakaś, ale o kurczę.
Recenzja zapachu? Zielona herbata, ale...
O.
<laughs>
No faktycznie, zielona herbata.
Ładnie pachnie. Jak, jak herbata, no w sumie.
Ej, ma takie nie, nie, niebieskie kwiatuszki.
Może od nich jest, może irysy?
A, może.
Intel Iris?
Ale przepiękna. Wow.
Dobra, to jest M S I. Zastanawiałem się, czy nie kupić tacie na przykład kalendarza, bo zawsze wiesza sobie w kuchni, żeby mógł na dni patrzeć.
Jej.
I znalazłem taki duży z dużymi cyferkami. Myślałem, że się pośmieje na zasadzie duże cyferki, żebyś z daleka widział. Natomiast tutaj wychodzi na to, że jest troszeczkę inny. Tu jest z jeżykami, to jest Stowarzyszenie Ochrony Zwierząt Ekostraż we Wrocławiu.
Jerzyk.
Tak, bo M S I ma swoją siedzibę we Wrocławiu. I myśmy tam przecież Macie jechali razem do M S I, widzieliśmy Smoczysława.
A byliśmy! Faktycznie! Ile to było lat temu, jeju.
Dużo lat temu. Natomiast tutaj Fredka.
A, po drugiej stronie. Czy to jest Janina? Czy to jest Janina Bąk? Tak!
Kto to jest Janina Bąk?
To jest taka fajna, fajna statystyczka. Uwielbiam. Janina Daily. Prowadzi...
Statystyczka?
Tak.
W sensie statystyki udostępnia.
Nie, zajmuje się statystyką ogólnie, ale też społecznie się teraz angażuje. Janina Daily, taki blog. Super, genialny. Uwielbiam.
Ja, ja w ogóle nie kwestionuję tego, co ty mówisz, ale mi chodzi o to, że jak się słyszy na przykład o piosenkarzu, jako wiesz, wspaniały piosenkarz, wspaniały, wiesz, performer na przykład, albo, nie wiem, genialny gimnastyk, ale nie słyszałem o tym, że ktoś jest na przykład wybitnym statystykiem. W, w sensie fajnie, ale w sensie nie, że brzmi to tak strasznie...
Ej, ale bo statystyka się wydaje taka...
Janina Daily, tak?
Tak, Janina Daily generalnie...
Sam zobaczę. Ale nie to, że się śmieję, tylko chodzi o to samo wydźwięk.
Generalnie statystyka się wydaje, że jest taka nudna i tak dalej, a Janina Bąk potrafi Sprawić, że ta statystyka jest śmieszna i człowiek chce się jej uczyć. Bardzo polecam, jak ktoś nie zna. Bo naprawdę genialny. I kotek.
Dodatkowo od M S I jest czerwony szaliczek z logotypem.
I coś tu jest napisane. Granko fajne.
Granko fajne. Będziesz sobie fajnie grać. Ja mam czerwony z Fortnite'a.
M S I, M S I lepsze niż...
Od M S I jest Good Game Santa, G G S.
To się troszkę pogięło.
On troszkę się pogięło, ale są dodatkowo jeszcze skarpetki czerwone M S I. To skarpetki, to skarpetek ci nie dam.
Zatrzymaj sobie.
Ale jest czapeczka M S I. I na koniec jeszcze poduszka. Poduszka z jednej strony z choinkowym Tetrisem, natomiast z drugiej strony...
Mówisz, że, mówisz, że poduszka? Czekaj, coś przyniosę.
Co to jest? O, natomiast tak wygląda w chwili przerwy, jak Madzia szuka uszek do swojego suchara. Tak wygląda niebieska <laughs> herbata od Intela. Będziemy potrzebowali w takim razie recenzji jeszcze smaku. Przeszliśmy przez te wszystkie gadżety, teraz pozostał nam jeden ostatni. Jeden ostatni, największy, bo w sumie najod-, najodbliższych. Ja już jestem po tym daily, jak robiłem Adventecha, jestem tak wyciorany po prostu z mówienia, że ciężko jest mi z kimkolwiek tutaj rozmawiać. Więc Mać, ja myślę, że warto będzie rozpocząć.
Otwieram.
Otwieramy.
No to bierz swój, bo masz dwa.
Biorę swój. Czemu ja mam dwa aż? Czekaj, dużo tutaj taśmy innych rzeczy zostawiliśmy. To był mój plan na kolejne dni. Podczas odpoczynku zacząć oglądać jakiś serial. Po prostu jakikolwiek. Na przykład zacząć w końcu, zacząć kończyć, zacząć kończyć odcinki z Wiedźmina, bo przyznam szczerze, oglądałem pierwszy odcinek.
Gambit Królowej. Polecam.
Potem zabrałem się za książkę, a potem już nie starczyło czasu. Więc mam wszystko ustawione, dodane do mojej playlisty na Netflixie, ale jeszcze tego nie oglądałem do końca, więc na pewno się przyda. To Mać, to jest od ciebie?
Baś.
Od Basi. Ojejku. Maszyna do popcornu. Po co ku... I to jeszcze z popcornem. Po co kupować gotowy popcorn, jak można wziąć taką maszynę, póki jeszcze <laughs> działa, bo tu jest jeszcze jeden popcorn. Jeszcze czy to co, robimy popcorn? Próbujemy?
Mamy ciacha jeszcze do zjedzenia.
Sprawdzamy? To następnym razem. Zapraszam na film. To ja chowam, to ja dzisiaj wiem, co ja dzisiaj wieczorem zrobię. Ein Ausschalter. No bo teraz ty, Mać, twoja kolej.
Dobra. Kurczę, to tak ładnie urwałeś, a...
Znaczy, no czy ładnie urwałem, to bym polemizował, ja to rozerwałem.
A ja znowu mam problem ze wstążkami. Nie, dobra, teraz nożyczek.
Mać.
O, to mam was.
Ha, siła mocy. O, tylko zobaczyłem to logo.
Nie, to tylko opakowanie.
Aha, skąd wiesz?
Strzelam. Nie? To ludzie. Wow, ile tu rzeczy. O, po pierwsze, słodycze. Ale widzę, widzę to. To jest płyta na pizzę z dziurkami od spodu i wtedy kładzie się pizzę tutaj normalnie ciasto, tak jak normalnie, kładzie się na sam dół piekarnika i tak fajnie się robi. I tu jest termometr. No, termometr, termometr w tych czasach to... <laughs> O, w końcu będę mogła robić niektóre przepisy, które wymagają właśnie tak patrzenia na temperaturę i to też była jedna z rzeczy, które tak co jakiś czas widziałam na filmikach i chciałam. Ojej, <laughs> ale super.
To się wyciąga ten szpikulec i się go wkłada.
No, chyba tak... Ja i otwieranie prezentów, jak widać.
Możesz sprawdzić temperaturę swojej ofiary.
Tak więc...
Tylko mi się z takimi rzeczami kojarzy.
<laughs> Nasza widownia umiera tam. <laughs> I tradycyjnie dostaję od Pandory, od, od Basi z Pandory, tak, tak Charmsa, tak one się nazywają, dobrze pamiętam? Do bransoletki, więc no.
To jest, to jest śmieszne. Ja próbowałem się zapytać Madzi i dowiedzieć od niej, o co z tym wszystkim chodzi. Ona ma bransoletkę, która jest pusta na samym początku, a potem dostaje takie małe, drobne rzeczy, które się wiesza na tą bransoletkę. W sensie...
Ja wiem, co to jest. Mhm.
Co to jest?
Harry Potter. Jaki kochany.
A wiesz o tym, że wychodzi Hogwarts Legacy? A to ładnie wygląda.
Wiem.
O.
Nie wiem, czy widzicie.
Z jednej strony jest H P, jak Hewlett Packard, teraz H P i Vanent, tak? A teraz po prostu H P.
O, nie, jest do góry nogami. Sorry. O, no, ale wiadomo, o co chodzi. A z drugiej strony jest błyskawica, Hedwiga, okulary. Błyskawica w sensie miotła. Nie wiem, która. O, już mam tutaj Hogwart, w sensie logo Hogwartu.
Aha, i to dasz sobie obok?
No. Obok albo po drugiej stronie. Jeszcze zobaczę zaraz. Ale ojej.
Oraz został jeszcze jeden. Otworzyłem. Nie powinienem tym rzucać, nie? Jestem przyzwyczajony do tego, że jak cokolwiek otwieram, to zazwyczaj, wiesz, podrzucam, sprawdzam i tak dalej, bo zazwyczaj do kurier, pod kuriera się pakuje, który zazwyczaj paczkami rzuca w każdą możliwą stronę. Czy to jest pudełko od A K Racing? Czy to jest coś z A K Racing? Czy A K Racing gdzieś tutaj leżało?
Nie, to, to, to po prostu leżało.
Rozumiem, to jest jakby recycling pudeł, jaki tutaj zostawiłem. Tutaj była kiedyś poduszka z A K Racing, <laughs> dziś jest coś trochę innego, bo się zdziwiłem aż. Spokojnie, nóż mam. Fioletowy nóż. Kupiłem kiedyś zestaw takich noży.
Mogą być to twoje.
No, dziwnie, dziwnie znajomo to wygląda.
Albo nie, tutaj kupował. To nie było, no.
Tak? Mi się wydaje, że ja zamawiałem taki zestaw wszystkich kolorowych i otwierałem je, tak?
Nie, to sobie w domu. W domu, u siebie, no.
Tutaj wszystkie tutaj przewoziłem, wiesz o tym. O rany, zdrowe jedzenie.
No, tak, jest, tak.
Chipsy jabłkowe, chipsy warzywne, egzotyczny miks owoców suszonych, banany, rodzynki, co to jest, jakieś orzechy. To jest pyszne masło orzechowe. Wystarczy wziąć łyżeczkę miodu, łyżeczkę masła orzechowego i z tego wychodzi idealny deser. Niczego więcej nie trzeba dodawać. A jeszcze z tym miętowym miodem? Ojejku. Ciasteczka jaglane. <laughs> Czym jesteś, tym się stajesz. O, słony karmel, ciasteczka kukurydziane.
To jest przepyszne.
A tych nie jadłem, tych też nie.
Słony karmel jest wspaniały.
I są jeszcze o smaku pizzy oraz na końcu Burger Love. Serio? To jest zestaw skarpetek w formie burgera? Dobra, to w takim razie, skoro tak bardzo jedzeniowo, to zobaczcie, jak wygląda taki burger po otwarciu. Wygląda następująco. Tutaj mamy warstwę mięska, musztardę z keczupem. Tutaj mięsko jest znowu. <laughs> Ale powiem wam, że sam feeling tego, jak to się otwiera, a ja dużo zamawiam jedzenia różnorakiego, to rzeczywiście jest jak prawdziwy burger. Próbowałaś? Chcesz gryza? Chcesz dziaba? Ale zobacz, Mać, jak się to trzyma. W sensie to jest tak jakby taki burger.
To jest nawet tak wywinięte, tam jest chyba jakaś pianka.
Tak.
<clears throat> Z jednej i z drugiej strony.
W pewnym momencie urwało nam się nagranie, nie wiemy kiedy. Jak niedawno to pół biedy, a jak dawno to szkoda. No tyle. <laughs> Tak czy siak, jak oglądaliście ten odcinek, to mam nadzieję, że wam się podobał. Nieważne, w którym momencie się urwał, w którym momencie się skończył. Tutaj dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Miejsce na subskrybujkę i odwiedzajcie Instagrama Madzionki, bo nie nagrywa nic na swój kanał.
Zdjęć też nie wrzucam w sumie.
Czekaj, trzeba obrobić twoje zdjęcie, więc lecimy.